Witam was bardzo, bardzo serdecznie, z tej strony Xazax i słuchajcie, pierwsza najważniejsza rzecz, nie wiem, czy to się nawet nagrywa teraz, bo mm, w tej grze nie wyświetla mi się H U D od programu, którym nagrywam zwykle, yy, więc nie wiem, czy to się nagrywa. Ale jeżeli się nagrywa, to witam was bardzo serdecznie w grze Skyforge, w której teraz robimy to, co powinno móc się robić w każdym M M O i w każdym <laughs> można robić, czyli tańczyć. Jest to M M O, którym się lekko zachwyciłem, chociaż nie jest aż tak bardzo rozbudowane, jak myślałem, kiedy go zapowiadali. Mimo tego jest świetne te M M O. Spędziłem już około dziesięć godzin w grze, może troszeczkę mniej, może troszeczkę przesadzam, ale mi się coś świeci tutaj na... Co to jest? Jakaś naklejka <laughs> się przykleiła mi do twarzy, ale przypał. No dobra. Eee... O czym jest to M M O? Może od tego zacznijmy. Zacznijmy od tego, że jesteśmy w tym, w tej grze M M O młodym bogiem, który musi udoskonalać swoją boskość poprzez pomaganie innym i tak dalej, i tak dalej. Tutaj mamy taką salę modlitw, gdzie odbieramy modlitwy do nas przez, yy, przez tam yy, zleceniodawców questów, powiedzmy. Tak to mniej więcej jest rozwiązane. To wszystko tutaj są inni gracze, którzy właśnie są na jakiejś misji yy, na tym serwerze. Czasem jest tu takie zagęszczenie ludu, że <laughs> klatki mi spadają do dziesięciu, ale jest to open beta, każdy może zagrać, tak więc jak najbardziej zachęcam. Co jeszcze wyróżnia tą grę, to to, że możemy w każdej chwili zmienić klasę, wygląd, zmienić płeć, wszystko, no bo jesteśmy Bogiem w końcu, nie? E, Okej, mamy w tym momencie questa Meet the Informant on Darkit Island. I tutaj mamy naszą planetę. Na razie mam tych regionów bardzo mało odblokowanych. Darkit Island. E, możemy przyjść tutaj samemu, możemy przyjść tutaj z grupą. E, tutaj na tej, na, na, na tej takiej planecie, którą widzieliście, są, e, jest P V P, lokacje, e, instancje. Możemy je robić po dwa razy, e, możemy ulepszać swój rekord. Tutaj ja chyba byłem. E, I tutaj mamy takie dynamiczne, e, no zobaczcie, grafika jest po prostu bezbłędna według mnie. Jak na M M O jest, no genialna wręcz. Tutaj jest się nawet w, w pierwsza misja, na którą jesteśmy wysyłani, to właśnie jest w ten region. Mm, ale okej.
Oh, finally, huh? I thought I'd have to spend the night here.
Okej.
You need to get to the heart of the island and eliminate their carrion leader.
Carrion Leader, okej. Tutaj wzięliśmy sobie dodatkowego questa w zasadzie, no ale okej. Zlejmy tych gości. Ja wam pokażę, jak wygląda w tej grze, jak wyglądają skille. Niektóre są wręcz piękne. Na przykład, może zacznijmy od prostego zamrożenia. Ja gram klasą Cryomancer, czyli taki mag, można powiedzieć, lodu. Proste zamrożenie, bardzo ładnie wygląda. Na czwóreczce mamy, zostawiamy takiego swojego klona, który potem może wybuchnąć, zadać obrażenia i zamrozić przeciwników. Bang! Wybucha, jak drugi raz tapniemy. Ale mi się najbardziej graficznie podoba ten skill. W tym obszarze wszyscy dostają obrażenia od zimna. Bardzo fajnie wygląda w ogóle kastowanie tego spela i tak dalej. No ale niektóre spele możemy tylko na przeciwnikach używać, więc zaraz to zobaczycie. Eliminate the Weirds. Musimy ich wyeliminować jak największą liczbą. Mamy dwadzieścia procent. I tutaj możemy im Find the weird lair, meet the informant. Dobra, zaraz zobaczymy, gdzie mamy co tu do zrobienia. Tu mamy znaleźć tego informatora, za nami gdzieś jest. Możemy takie robić tutaj, e, widzicie, e, takie choćby uniki. Mamy do tego specjalny pasek, gdzie nam się... Okej, tu jest ten informator.
We've not much time. Soon I'll turn into a monster again.
O kurde, jakiś wilkołak.
Please, hear me out. But if I start to lose control, run.
Okej. Nie no, pewnie będziemy musieli go zabić.
I am Laertes, one of the Elder Gods. I don't know how I be...
Okej.
I can regain control for a few moments, as I just did.
Okej. Nie chcę wam tu spoilerować za bardzo, bo fabuła jest bardzo przyjemna.
I managed to connect to the Ayleid and saw your post about the Gravedigger.
Jak na M M O jest nawet genialna.
Go on! Get out of here now!
Okej. Bierzemy naszą nagrodę. E, no zaraz pokażę wam, jak wygląda drzewko skilli. Właśnie do-, odblokowaliśmy sobie specjalne s-, e, e, takie kryształy, którymi odblokowujemy kolejne ścieżki. Do każdej ścieżki potrzebujemy innych kryształów. Na przykład tu potrzebowaliśmy, jeśli nie mylę, czerwonych. No już nazbieraliśmy ich tyle, że możemy przeskoczyć tutaj. I tutaj dostaniemy Increase Base Damage, czyli zwiększony, dość, e, zwiększony damage. Możemy przejść do kolejnego, możemy. Tu już będziemy potrzebowali niebieskich. I jak najbardziej mamy je. O, to jakiegoś skilla dostaliśmy. Nie, talent odblokowaliśmy, okej. Tutaj zielone, akurat nazbieraliśmy na innej misji. Możemy na przykład nazbierać bardzo dużo zielonych, chociaż potrzebne są do nas-, następnego kroku potrzebne są nam czerwone, ale jeżeli nazbieramy zielone, a potem czerwone, mm, no to tymi czerwonymi odblokujemy resztę, a tym na-, nadmiarem zielonych potem sobie odblokujemy, jak widzicie, kilka rzeczy naraz. Jest to tak dziwnie, no ale ciekawie nawet. Increase maximum health. Dobra, dalej nie przejdziemy, potrzebujemy sparksów czerwonych pewnie, no tak. No i okej, dostaliśmy talenta.
Zaraz go sobie obczaimy. E, Freezing Gale deals trzydzieści pięć procent more damage. Freezing Gale, który to jest? Safe. Yes. Freezing Gale, Freezing Gale, Ice Beam, Ice Statue, Psionic. A nie wiem, który to jest. No to będzie pewnie później odblokowane. Ice Beam. Ten Ice Beam na razie mnie najbardziej zawiódł. Myślałem, że to będzie taki Ice Beam jak, e, w tym, jak w Diablo. Jak widzicie, tutaj inni gracze też śmigają. Mamy coś ciekawego też w tej grze. Mianowicie finishery. Jeżeli przeciwnik będzie miał już mało życia, możemy wcisnąć po prostu E i każda z klas ma swojego finishera. Sprawdźmy, jak to wygląda. O, dokładnie tak na tej klasie. To jest podstawowy atak, wygląda tak na przeciwników. Taki pocisk. Mm, ale ja sobie odblokowałem takie coś, że przytrzymując, y, ten pierwszy przycisk myszy, e, zadaje większe obrażenia i to do-, w dodatku obszarowe. Zaraz wam pokażę, jak to wygląda. Dokładnie tak. E, bardzo fajne, z tym, że musimy troszeczkę bliżej podejść i przy walkach z bossami nie jest to zbyt przyjemne. Ale okej, bo tu możemy zrobić starego questa właśnie, który był jako pierwszy quest. Te questy możemy powtarzać sobie bez końca, e, zdobywając większą ilość, e, danych, e, kryształów, elementów, czy w ogóle na-, nagrody. Mamy kolejnego. Mamy drugi, dobra, tu już jakiś gościu go zaczepił. Drugi na prawym przycisku myszy to jest taka dzida z lodu. Fajnie wygląda, jak naładujemy na, na maksa, to zwiększone są obrażenia. I fajnie animacja wygląda, bo jest dużo większa ta dzida, o jak widzicie. Ja tutaj jakoś się za bardzo nie przykładam do walki, bo chcę wam jak najwięcej pokazać. Gra wygląda fenomenalnie i jest mega, mega uzależniająca, <laughs> naprawdę. Wczoraj, wczoraj była niedziela, tak, to wczoraj, e, wczoraj usiadłem rano na kacu, żeby sobie w nią pograć i grałem no praktycznie do wieczora. Tak mi się, tak się wkręciłem w to. Nie próbowałem jeszcze innych klas, co jest najlepsze. Klasy możemy zmienić w każdym momencie.
Wow, there are quite a lot of them. How did we miss this? This must be where the attacks are coming from.
Okej, co my tu mamy robić, bo my kurde... No właśnie, bo to na ten główny quest to już żeśmy zrobili, żeby pogadać z tym gościem. Em, ale porobimy sobie... Musimy poniszczyć te ich nesty. Porobimy sobie tutaj tego questa. Każdy, kto odpali tą grę, to będzie miał to jako pierwszego questa. Tak więc tu nie będzie za dużo spoilerów przynajmniej. Okej. Wszyscy padli ładnie. Space.
Mm. Musimy rozwalić te ich nesty. Jeszcze podejrzewam dwa. Po prawej stronie ma-, macie, widzicie, e, obiektywy misji. Wszyscy wyrzucają praktycznie takie orby, którymi sobie, em, życie regenerujemy. Mamy siedemdziesiąt pięć już procent, czyli potrzeba nam jeszcze jednego nesta. Okej, tu będzie. Niektórzy bossowie potrafią sobie tworzyć takie nesty i uciekać z fightu, wyleczyć się i dopiero wrócić. To jest dość przykre. Em, o, tu mamy jakiegoś bossa. Okej, czy dostaniemy jakąś dodatkową... Musimy go na pewno zabić, ale to pewnie po jakimś czasie. A w sumie możemy go teraz zabić. Zobaczcie, jak wygląda mniej więcej większy, większa walka. A ja go szybko tutaj zmucimy. Zamrozimy. Rzucimy na niego o taki kolec lodu ładny. Rzucimy czwóreczkę. Yy, zaraz mu zadamy grube obrażenia z naszego C. No i widzicie, dostaje cały czas obrażenia. My możemy biegać, się leczyć. Jest też spowolniony zapewne, chociaż tegoś nie doczytałem, czy na pewno. Okej. Ring of Courage, Sparks of, of Transformation. Okej, co tu jeszcze musimy? Eliminate the Carriers. Co to jest Carrier? O proszę, mamy. Carrions, a nie Carriers, przepraszam bardzo. Na mapce mamy zaznaczone jako takie tarcze po prostu. Idziemy, o, tam mamy trzech nawet. Ale powinniśmy to zrobić bez problemu, proszę. F, kolejna nagroda, Sparks of Transformation. Ale nie mamy kolejnych celów misji? Nie mamy, okej. Tutaj mamy jeszcze jakąś misyjkę małą. Ile już mamy minut? jedenaście. E, grę jak najbardziej polecam, jest świetna. Aha, na tym obszarze możemy jeszcze obalać te ich te. No i wszystko chyba. Tak, wszystko w tym obszarześmy zrobili, co mamy do zrobienia. Obszarów jest... Na razie mam gdzieś tak z sześć siedem tych obszarów. I z czego jeden jest naprawdę ogromny. Tutaj mam jeszcze coś zrobić. Return to Scout. I tutaj jest taka mała wysepka. Podejrzewam, że ona jest zrobiona właśnie na cele pierwszej misji typowo. Nie musimy tutaj z nimi walczyć. Chociaż ich zabijemy. Żeby gościa nam nie zaczepiali tutaj. Hmm, dobrze idziemy? Dobrze idziemy. W dalszej części gry zapewne odblokujemy sobie różnego rodzaju mounty, różnego rodzaju inne, e, inne, inne lokacje, inne instancje i tak dalej. Hmm, ale tym razem niestety trafił nam się taki nudny dosyć quest. No niestety nie mogę przewidzieć, czy to będzie coś większego w danym questie, czy nie. A w sumie odbierzemy nagrodę, bo byśmy sobie nie odebrali, by było przykro nam.
Thanks for...
Nie ma za co. No i dostaliśmy rewarda. Mm. Okej, kilka tam tych. A co my tu mamy?
Potrzebujemy więcej, yy, więcej prestiżu, żeby odblokować kolejny, kolejną ścieżkę naszą. Okay, mamy teraz wrócić do obserwatorium. Zróbmy to. Chciałem wam jeszcze pokazać jakieś elementy, nie za bardzo wiem co. W sumie ekwipunek wam pokażę, który nie jest zbyt rozbudowany, tak więc nie będzie w tym nic dużego. No i takie podstawy craftingu mniej więcej. Tutaj tych klatek mam zawsze tak mało, się obróćmy w tą stronę. Ym, tu jest, tu są nasze skille, talenty. Tutaj mamy torbę z naszymi przedmiotami. A więc tak, wejdź może na equipment. Tu nam pokazuje, jeżeli mamy strzałeczkę w dół, to znaczy, że w ekwipunku mamy przedmiot, który jest lepszy. Chyba się trochę rozmazuje za bardzo. Przepraszam, jeżeli tego nie zauważam. Jeżeli mamy strzałeczkę w dół, to możemy wymienić to na inny pierścień, który zapewne będzie lepszy. No ten będzie lepszy. Ja za bardzo tutaj się w statystyki jeszcze nie wczuwam, bo nie za bardzo wiem, co do jakiej klasy jest potrzebne. Okej, czyżby ten był? No okej. Okay. Mamy amulety, których jeszcze nie mam. E, Trofea, których jeszcze nie mam. Nasza główna broń, czyli taki kryształ. I nasz e, Frame of Cold, czyli ramka na tą broń. E, Dodatkowa broń. Na przykład paladyn ma miecz i tarczę, tam mag powiedzmy jakąś kulę i książkę, powiedzmy, bo nie wiem, a w sumie możemy sprawdzić. No, paladyn ma shield i weapon, Lightbringer ma main weapon i additional weapon, jakiś tam te. I okej, style room, ale nie, nie chcemy być, chcemy być cryomancerem. Tu możemy, jak widzicie, zmieniać sobie dowolnie wszystko, co tylko chcemy od początku e, za darmo. Tak więc jest to naprawdę bardzo fajne. I to, to nawet możemy kolczyki, chociaż ja na, na razie nie widać, a mam kaptur, ale wyłączmy sobie kaptur. Nie patrzcie na twarz mojej postaci, bo wygląda słabo. Mask and glasses, możemy maski różnego rodzaju, okularki, o takie sobie weźmiemy, chociaż nie no, przypołowo to wygląda. Tatuaże sobie zmieniać, kolory tatuaży, wszystko bez problemu. Ym, tutaj mamy różnego rodzaju waluty. Z tego co zauważyłem, wszystko możemy kupić za pieniądze w grze. Jeżeli się mylę, to napiszcie mi, ale tak mi się wydaje, bo na razie, jak widzimy, exchange. Możemy kupować te właśnie diamenty za kasę, jak widzicie. Ale tego nie zróbmy, na razie nam tego nie potrzeba. No i tak, te rzeczy nam są niepotrzebne, nie mamy jak tego sprzedać za bardzo. Możemy je rozłożyć na takie e, enchant, enchantment stone, czyli takie kamienie ulepszeń. Wszystko sobie rozłóżmy. Ja wam pokażę, do czego te kamienie są potrzebne. Tymi kamieniami, co tutaj mamy? Otwórzmy sobie to. Ok, mamy otwarte. To możemy sprzedać, sell.
Sell za trzysta golda. Ok. I tymi oto kamieniami możemy sobie, widzicie, boostować sloty na broń. Tutaj mam już pięćdziesiąt sześć might, nie, mam pięćdziesiąt, plus pięćdziesiąt sześć, em, plus pięćdziesiąt sześć prestiżu. Upgrade'niemy sobie, o, więcej się nie da, potrzeba trzynaście. Tutaj też już ten. I widzicie, tutaj um, upgrade'ujemy sobie cały ten pasek. Później za te diamenciki wbijamy na wyższy level, potem upgrade'ujemy znowu i tak te wszystkie sloty można sobie ulepszać. I te wszystkie rzeczy, które do tego są nam potrzebne, zdobywamy na misjach, czyli farmimy sobie misje różnego rodzaju. Zaraz sobie... O, w sumie zdobyliśmy na tyle prestiżu właśnie dzięki ulepszeniu broni, że możemy sobie odblokować kolejnego skilla. Tu tutaj już za prestiż trzeba się przemieścić. I co dostaliśmy? Ability, Jagged Eyes, deals damage to the target. Zaraz zobaczymy, jak to wygląda. Dalej nie przejdziemy. Potrzebujemy czerwonych sparków. Yy, gdzie to jest? Na V. O, proszę. Musimy się chyba gdzieś wybrać, żeby to wypróbować. Yy, ale to nie dzisiaj. Mamy już szesnaście minut nagrania, nie chcę was za bardzo zanudzać. Ym, podejrzewam, że nawet jeśli nie napiszecie, że chcecie tego więcej, to ja nagram więcej, jakąś instancję, jakiś ciekawy może rajdzik. Troszeczkę więcej czasu poświęcę tej grze, tak więc dzięki wam wielkie. Do następnego i napiszcie, co o tej gierce sądzicie. Jeżeli chcecie może pograć razem, również napiszcie. Dzięki wam wielkie. Pa, pa!